Słychać cię bardzo dobrze. Czy jesteś mobilkiem, czy może uczestniczysz w rajdzie Koguta? Tu Radio Małopolska, stacja bazowa.
Uczestniczymy w rajdzie, pozdrawia ekipa z Czerwonego Żuka. Przyjechaliśmy do Was z północy, spod samego Półwyspu Helskiego. Załoga 2723 się kłania szerokości.
Załoga 2723 z Helu. Pozdrawiamy serdecznie Radio Małopolska. Ja tu wspieram z kolegami cały przejazd przez Małopolskę, taki support techniczno-informacyjny, gdyby coś się popsuło. Tfu, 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 to wołać tutaj na 16. Bardzo dziękuję za zgłoszenie, załoga z Helu. Jeszcze powtórz, jaki samochód i jeszcze raz jaki kolor.
Czerwony Żuczek.
Czerwony Żuczek, pozdrawiamy serdecznie Radio Małopolska. Zapraszamy na kanał YouTube Radio Małopolska po samym rajdzie na obejrzenie filmików też tutaj z łączności z mobilami i do zobaczenia jutro w Piwnicznej.
Że tak się wtrącę, żuczek przyczepny.